Cześć, siemanko, witajcie, to znowu ja, Paulina, a witam Was na kanale Melcia TCG. Dzisiaj otworzymy sobie trzecie okienko kalendarza adwentowego z Pokémon. Mamy tutaj właśnie kalendarz i mamy tutaj trzecie okienko. Plomba już odbezpieczona i rwiemy. Urwane, a więc wyciągamy. Co my tu mamy? O! Uff. Dobra, mamy. Jak już wiecie, Chien-pao nie jest moim ulubionym Pokemonem. Widziałam w komentarzach, że pisaliście, że jest to ciekawy Pokemon. Myślę, że na pewno z uwagi na to, że wylądował w legendarnych Pokemonach, jest to na pewno bardzo ciekawy Pokemon. Natomiast tak jak mówiłam wcześniej, jakoś jego stylistyka do mnie nie trafia. Aczkolwiek no tak, jest to mroźny Pokemon, więc jak najbardziej zasługuje na miejsce w kalendarzu adwentowym. Dzisiaj w kalendarzu adwentowym mamy breloczek. Pozwolicie, że sobie go otworzę. Jak oglądałam filmiki z poprzednich kalendarzy adwentowych, żeby też troszeczkę się przygotować jednak do materiału, to widziałam, że breloczki były z Pikachu. Był motyw danego Pokemona w danym kalendarzu, a oprócz niego był jeszcze tutaj przy breloczku Pikachu. Tu nie mamy Pikachu, mamy tylko tego Chien-pao. Myślę, że jest to nietrafiony wybór, bo wszystko z Pikachu myślę, że zyskuje tutaj na swojej atrakcyjności. Chien-pao breloczek wygląda tak. Muszę się odnaleźć w tej nowej konfiguracji, bo dzisiaj nie nagrywamy przednią kamerką, a tylną, więc ja totalnie nie widzę, jak ja wyglądam w kamerze, czy jestem dobrze usytuowana, więc pewnie będzie kilka powtórek, ale tak, wracając do meritum, taka mała anegdotka. Mamy breloczek z Chien-pao. Jeśli by był na przykład może ktoś z Was zainteresowany, dajcie mi znać. Zrobimy jakieś może paczuszki świąteczne dla widzów.
Ja jestem generalnie, jeśli chodzi o breloczki, to chora, można byłoby powiedzieć, bo ja bardzo lubię zbierać breloczki. Ja jak jeszcze nie odkryłam Pokemonów w swoim życiu, że mogę zbierać karty Pokemon, to miałam bardzo dużą fazę na właśnie kolekcjonowanie breloczków. Potem poznałam Pokemony, stwierdziłam, że jest to idealny dla mnie nurt, że tak powiem, bo kolekcjonowanie u mnie w życiu jest od zawsze. Kolekcjonuję tak naprawdę wszystko, co się da. Ja jestem tym typem, że zostaw, przyda się na coś. Także kiedyś były to breloczki, teraz są to Pokemony i teraz mam połączenie jednego i drugiego tak naprawdę. Czyli mam połączenie i tego, co kiedyś zbierałam, bo jest to bryloczek, i tego, co zbieram obecnie, bo jest to bryloczek z Pokemonów. Więc bardzo ciekawa rzecz. Pozwolicie tylko, że się napiję. Bardzo ciekawa rzecz. Nie wiem, no to taki jest, kurczę. Wczoraj mieliśmy fanpaka, dzisiaj mamy chien-pao w postaci bryloka. Jak ktoś lubi tego Pokemona albo jest jeden z jego ulubionych legendarnych Pokemonów, no to się ucieszy. Natomiast ja, no nie wiem, traktuję to jak zapchaj dziurę, nie mieli pomysłu co dać i dali to. Nie wiem, dajcie znać w komentarzach, co wy o tym myślicie. Ja nie jestem jakoś specjalnie zadowolona z tego, ale no cóż, zobaczymy. Może kolejne okienka w kolejnych dniach wynagrodzą nam to, co było dzisiaj w okienku, czy to, co było wczoraj w okienku. Może w jakimś boosterze nam wypadnie drop. Wiadomo, no nie liczymy tego jako coś, co dostaliśmy z kalendarza, ale jak będzie dropik, to też się nie obrażę. Nie wiem, ile ten materiał ma. Myślę, że nie będzie jakiś długi. O breloczkach też za bardzo, za dużo nie wiem. No breloczki mają bardzo długą historię na pewno, ale nie jestem w stanie wam powiedzieć zbyt wielu ciekawostek na temat breloków i breloków, jeśli chodzi o Pokemon. Więc myślę, że na tym etapie możemy zakończyć nasz filmik. Będzie on nieco krótszy niż pozostałe, ale mam nadzieję, że w przyszłych materiałach Wam to jakoś wynagrodzę. Też jakoś w połowie grudnia myślę, że tutaj bardziej dostroję nasze tło i samą siebie przede wszystkim. Będzie czapeczka, będzie bardziej świątecznie.
Pisaliście mi też, że muzyka jest troszkę smutna. Raczej staram się wstawiać taką świąteczną muzykę, no i ze względu na to, że mam bardzo mało czasu na ogarnianie YouTube'a, a raczej takich technicznych spraw, bo jednak codziennie trzeba wstawić materiał, to staram się muzykę pobierać po prostu z biblioteki audio. I no jest ona czasami taka, czasami inna. Zależy mi na tym, żeby była to świąteczna, spokojna muzyka, żeby sobie po prostu coś w tle leciało, ale oczywiście poszukam czegoś bardziej dynamicznego, skoro uważacie, że muzyka jest smutna, to poszukam czegoś weselszego, może niekoniecznie świątecznego, ale tak, to na pewno poprawię. Mam nadzieję, że już w tym materiale będziecie to widzieć. Widziałam też, że paru z Was pisało o świetle. W drugim filmiku poprawiłam troszkę to światło, trochę się pobawiłam tym światłem, tym cieniem. Mam nadzieję, że to widzicie. Dajcie też koniecznie znać, czy jest to zauważalne, czy muszę jeszcze to dopracować, bo osobiście uważam, że jest lepiej, ale no to Wy jesteście widzami, to dzięki Wam nagrywam, to dzięki Wam tu jestem, więc bardzo mi zależy na tym, żebyście to Wy wyrazili swoją opinię, dzięki czemu też będę mogła to poprawić tak, żeby to Wam się dobrze oglądało te filmiki. Tymczasem kończymy materiał. Zachęcam Was do zostawienia łapeczki w górę, do skomentowania koniecznie tego filmu i zasubskrybowania kanału, bo warto, bo po oczywiście otwieraniu kalendarza adwentowego szykują się jeszcze inne filmy, serie, więc myślę, że warto zostać i do zobaczenia w dniu jutrzejszym. Bye, pa, pa!